Z, z czego się śmiejecie? No.
Nie, takie, takie zdarzenie mi opowiadam, wiesz?
Tak?
Tak, studiuje u nas taki Gruzin, pamiętasz? Goridze się nazywa. A na imię ma Awas.
O!
Jest, jest docent Pietajew, pamiętasz?
O!
Taki karakan ryży z takich szkłach w nosie, pamiętasz? I on go kiedyś wzywa do katedry i go pyta. Mówi nazwisko.
Tak.
Mówi Goridze.
No nic.
Tak. A, <laughs> a jak was nazywają? Mówi, Awas. On mówi, mnie Nikołaj Stiepanowicz, a was? Awas. Mnie Nikołaj Stiepanowicz, a was? A was. I tak minęły dwie godziny, a on w żaden sposób nie mógł zrozumieć, jak tego studenta nazywają. Taki student studiuje u nas, rozumiesz? Nazywa się Goridze. A na imię ma Awas, rozumiesz? Jest docent Pietajew. I on go bierze do katedry któregoś dnia, rozumiesz? I go pyta. Mówi, nazwisko. Goridze. A jak was nazywają? Awas. Mnie Nikołaj Stiepanowicz, a was? Awas. Mnie Nikołaj Stiepanowicz, a was? Awas, no. Taki student, rozumiesz? <clears throat> Studiuje u nas. Goridze się nazywa, kapujesz? A mówią na niego Awas. To jest takie gruzińskie imię, rozumiesz? Awas, Awas, no, Awas. Ciebie jak nazywają?
Stiopa!
No. No widzisz, no widzisz, ty Stiopa, a on Awas. On Awas, a ty Stiopa. Gruzin Awas, rozumiesz?
A kto Stiopa?
Co? No ty, no ty Stiopa, ty Stiopa, ty rozum, ty Stiopa, a docent tępy, rozumiesz? I on kiedyś bierze tego studenta do katedry i go pyta, nazwisko, i Goridze, a jak was nazywają? Awas, no.
Kogo?
Co kogo?
E.
Co kogo?
Ko kogo on cały czas pyta okresowo, cyklicznie?
Kto, py... Kto pyta okresowo? Yy, Gruzin pyta?
Jaki Gruzin?
Nie no. Studiuje u nas Gruzin, rozumiesz? Jest docent Pietajew, kurdupel taki, z taką szyją, rozumiesz? W takich brylach. I on go bierze do katedry i go pyta. Nazwisko, Gruzin.
Znaczy on myślał, że on go pyta, docent, rozumiesz? A Gruzin, że on mu odpowiada. Rozumiesz? Czyli pyta go, rozumiesz?
Ale o co?
Pyta! O docenta! Nie, o Gruzina! Jak się nazywacie? Goridze. A na imię jak macie? A wy? On mówi, ja docent. Mówi, a ja Gruzin. Mówi, a ja kto taki jestem? I ty też Gruzin, no.
Aha, obaj byli Gruzinami, no.
Nie wiem, kurwa, tego nie pamiętam raczej. Nie, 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 jeden był Stiopa, a drugi był Awas, no.
Nie, nie, to ja jestem Stiopa.
No tak, no, widzisz, ty jesteś... Ty, a kto jest Gruzin, kur... Może on nie wiedział, że jest Gruzinem?
A co, nie powiedzieli mu, nie?
Nie, nie, powiedzieli mu, powiedzieli, tylko później, rozumiesz? Później, to był Awas, rozumiesz?
Piotrek! Piotr! Wiesz co? Opowiedz jeszcze raz.
Chodź tutaj. Uważaj. Gruzuje u nas Suzin, braćko. Studiuje u nas Gruzin, rozumiesz? Jest tępy docent, rozumiesz? Tępy. Tępy docent, rozumiesz?
A, a Gruzin?
A Gruzin nie, nie!
Nie.
I ty też nie! Razem z docentem, nie no!
No, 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 no i co?
Co? Jajco!
No to z czego wy się głupki śmiejecie?